Zaczynam podejrzewać, że mnie naprawdę kochasz. Skoro z takim uporem stwarzasz na swój obraz. Chcesz się odbijać we mnie, jak w chłodnym jeziorze, które niedotknięte ścina się na kamień. Chcesz się
Ksiądz Pasierb był człowiekiem dialogu, jako poeta, uczony, ale także jako człowiek i o tym mówi ta książka.
ścina się na kamień.
Potrzeba nam powrotu do tego, co mówił ksiądz profesor Pasierb. Potrzeba nam powrotu do tego, jak mówił, bo to też jest niezwykle istotne, był mistrzem słowa i zawsze, tak jak powiedziałem, potrafił słuchać drugiego człowieka. Jego mądrość wypływała nie z tego, co on miał do powiedzenia, ale z tego, że potrafił słuchać. Potrafił słuchać ludzi prostych, potrafił słuchać uczonych, potrafił wypowiadać swoje słowa, potrafił bronić swoich racji, ale przede wszystkim potrafił słuchać.